Pomysł się pojawił w momencie, kiedy były przyznawane środki unijne, w tym rozdaniu dwa siedem dwa czternaście. Regionalny Program Operacyjny przewidywał również pieniądze na takie projekty informatyczne. Część miast jakby nie było tym zainteresowanych, natomiast ja tutaj ze swoimi współpracownikami uznaliśmy, że jednak to jest okazja, żeby dwa takie ważne z punktu tego informatycznego tematy rozwiązać. Jeden to byłby elektroniczny obieg dokumentów, a drugi właśnie ten dostęp do szerokopasmowego internetu. Na początku też wyobrażaliśmy sobie, że to będzie darmowy dostęp, ale potem nas Unia jednak wybiła z tego myślenia, przede wszystkim uznając, że nie może być zachwiania konkurencji. Na pewno to są dzisiaj technicznie bardzo dobre rozwiązania, czyli takie, nazwijmy to na rok dwa tysiące trzynasty najlepsze, jakie można było zaoferować, a więc ta jakość powinna być jakby pierwszym elementem korzystnym dla tych późniejszych odbiorców. Dla mieszkańca może to być również to, jak powiedziałem, no my mamy sześćdziesiąt różnych miejsc, do których dotrzemy z tym te punkty, a więc tamten dostęp do internetu będzie no, w większości szkół, w większości yy, przedszkoli i to nie znaczy, że dzisiaj nie ma dostępu. Jest, ale, ale na zasadzie naprawdę takiej dobrej światłowodowej. To jest również możliwość, tak jak powiedziałem, w przyszłości hotspoty. Powstaną, myślę, że w przyszłym roku. Yy, oczywiście szczegółowo ile ich powstanie i jakie to będą miejsca, to, to będzie decyzja w momencie, jak będą te środki przyznane. Nie są to już takie pieniądze, które by nas y, porażały, bo to się może w ciągu w siedemdziesięciu, stu tysiącach złotych znaleźć dziesięć czy więcej takich hotspotów. Na pewno to muszą być miejsca publiczne, czyli na pewno to byłby park zdrojowy, bo taki żeśmy już od samego początku uznawali. Takim miejscem jest już dzisiaj Urząd Miasta. Takie miejsce mogą być miejsca, gdzie są biblioteki czy nasze jednostki, to mogą być szkoły. Myślę, że założenie by, by było też takie, żeby przynajmniej na tym osiedlu było miejsce jakieś, do którego można przyjść, żeby nie trzeba było jechać specjalnie z wiele kilometrów do jednego miejsca, na przykład w Parku Zdrojowym. Dzisiaj dysponujemy monitoringiem wizyjnym, radiowym. Jakość jest bez porównania inna, ta, którą się uzyskuje poprzez światłowody w stosunku do tej radiowej. Możliwości techniczne są takie, że, że pojawi się również wiele pomysłów i, i te pomysły mogą być realizowane, jeżeli jest ta szkielet, ta sieć wybudowana.